Witam serdecznie, marketerze, Paweł Grzech z tej strony. Dzisiaj będzie krótka historia na temat tego, czy nikt Cię nie wspiera w Twoim biznesie internetowym. Chcesz budować biznes online, zarabiać w internecie, ale nikt Cię nie wspiera, śmieją się z Ciebie jakieś tam dziwne podteksty, czasami mąż, żona, znajomi, rodzina, rodzice. Takie głupie pytanie, jak tam Twój biznes, czy nadal nic nie zarabiasz, tak dalej, tak dalej. Ty się starasz, walczysz, chcesz coś osiągnąć, a nie masz wsparcia od rodziny, od znajomych, czyli od najbliższych, nie? Dzisiaj o tym tutaj porozmawiamy. Miałeś kiedyś taką sytuację? Ja miałem taką, taką sytuację, takie dziwne podteksty, ale dzisiaj będzie historia takiego kanadyjskiego y, lidera, osoby, która buduje biznes online od, dziewięćdziesiąt, od lat dziewięćdziesiątych. Nazywa się Joel Therrien, kiedy z nim współpracowałem. Jeszcze tak przy okazji, jeśli nie wiesz, kim jestem, nazywam się Paweł Grzech, tak od dwa tysiące dziesiątego roku zarabiam w internecie. Ja łączę dwa światy, świat marketingu internetowego z biznesem internetowym, z, z multilevel marketingiem. Łączę dwa światy, ponieważ nie wszystko, co działa w marketingu internetowym, działa również w biznesie M L M. I ja zebrałem przez te lata i dobre doświadczenia, i złe doświadczenia, czyli dokładnie wiem, co działa, co nie działa. Ja właśnie moje pierwsze pieniądze w marketingu internetowym, internetowym, biznesie internetowym zacząłem zarabiać właśnie z Joelem, z Joelem Therrienem. Jeśli się dobrze, dobrze wymawiam, to jest osoba, to jest Kanadyjczyk i on buduje swój biznes w lat dziewięćdziesiątych. I on ostatnio nagrał na swoim, swoim kanale taką historię związaną z jego, z jego mamą. Gdy zaczynał budować ten biznes, jak mu nie wychodziło i co mu mama mówiła, nawet jak już zaczął zarabiać, jak go wspierała, nie? Tak w cudzysłowie. Tak jak mówiłem, ja z Joelem współpracowałem kilka lat temu i ja z nim zarobiłem tak naprawdę swoje pierwsze pieniądze. Na początku promowaliśmy, zanim przejdziemy, przejdziemy jeszcze do tematu, na początku promowaliśmy taki program, on, on później się przeprowadził do Stanów Zjednoczonych, założył tam firmę taką hostingową, sprzedają hostingi, mają wielu programów partnerskich, narzędzia internetowe i on stworzył taki program o nazwie Host Then Profit, to się tak nazywało, ale wszyscy na to mówiliśmy G V O, nie? Ponieważ G V O to była taka firma matka, nie? Do której wszystko, wszystko jakby należało. I pamiętam, to było też dwa tysiące dziesięć, dwanaście, trzynaście, takie, takie lata. Wtedy zaczęliśmy z nim współpracować. I to na tym polegało, że tam mieliśmy narzędzia internetowe, wielokrotny autoresponder, hosting, tam coś jeszcze było, jakiś hosting do filmu wideo. I to sprzedawaliśmy za prowizję. To był zwykły program partnerski, taki wielopoziomowy program partnerski, to nie był biznes M L M, ale to był wielopoziomowy program, program partnerski i sprzedaliśmy to za prowizję, nie? I ja z nim wtedy zacząłem zarabiać pierwsze pieniądze. I on wtedy jeszcze miał taki program treningowy, to się nazywało siedmiominutowy trening, to też był program partnerski, nie był M L M, tylko program partnerski, gdzie miałeś konkretny trening, do, tam miałeś takiego, to był coś takiego jak wirtualny trener, można powiedzieć, nie? Tam miałeś trening i na siłowni, i w domu. Miałeś rozpisane, tam były, dobrze pamiętam, ćwiczenia dla początkujących, dla średnio zaawansowanych i dla osób już takich bardziej zaawansowanych i tam i na siłowni, i w domu. Oni robili taki, to się nazywało siedmiominutowy trening, że krótki trening, taki intensywny. I to promowaliśmy. Ten program to był bardzo trudny produkt do promocji, jakby nie było, bo to były ćwiczenia i nie każdy, kto to wziął, ten program, kto się zapisał, ćwiczył, nie? Czyli bardzo mało osób korzystało z tego produktu i tam jeszcze były też fora internetowe, różne przepisy, diety, takie porady, nie? Oprócz tego.
Ale mało osób z tego korzystało, to był trudny program do promocji i to ostatecznie nie wyszło. Tam też coś, było coś takiego, że Joel się pokłócił, on tam razem ten program promował, czy był twarzą, on był twarzą i taki Chris Reed. On był chyba mistrzem świata w kickboxingu, czy coś takiego. I to byli przyjaciele z podstawówki, nie? I oni tam zaczęli ten program razem tworzyć, tak jakby Joel był właścicielem, ale wziął tego Chrisa do współpracy i oni tam się pokłócili, coś tam było i Joel tego Chrisa usunął z tego programu i tak naprawdę ten program przestał działać przez dwa lata. Nie? Dopiero po dwóch latach Joel wrócił, zrobił rebranding, tam połączył ten program z narzędziami i tak dalej, i tak dalej. Ja już później w tym tam nie współpracowałem. Oni nadal działają, chyba jeszcze mają jakieś własne produkty teraz fizyczne do tego dodali, ale mniejsza z tym. Chodzi mi o to, że właśnie Joel, Joel to jest osoba, która on zrobił chyba, zbudował firmę o wartości chyba dwustu pięćdziesięciu miliardów, milionów dolarów, coś takiego, nie? Czy taki obrót rocznie wykonywał, ale też zaczynał od zera, nie? I on właśnie miał taki problem, bo jego ojciec, wszyscy ze strony jego ojca byli przedsiębiorcami, o tam jego dziadek, tam pradziadek, nie? I wujkowie i tak dalej, ale od strony matki to byli wszyscy, w, pracowali w korporacji, chyba tam też byli jacyś żołnierze zawodowi i tak dalej, czyli taki, czyli znajdź dobrą pracę i jakąś dobrą posadę, ciepłą posadkę i tam pracę, nie? To była filozofia jego mamy. I on jak zaczął ten biznes budować swój, to on powiedział, on, jego rodzice się rozwiedli, później mieszkał z mamą, ale zadzwonił do taty, bo chciał z nim współpracować, coś takiego było, nie? Bo jego tata był tam, jego tata posiadał chyba, ale dobrze pamiętam, e, chyba książki telefoniczne, tak się to nazywało, Yellow Pages, nie? Chyba po angielsku i tam on sprzedawał w tych książkach reklamy różnym firmom, nie? Coś, coś, coś takiego. I Joel wpadł na pomysł, żeby stworzyć firmę i sprzedawać strony internetowe do jego klientów, nie? Ale powiedział ojcu, zadzwonił do ojca, ale mówił, nie mów mojej ma- nie mów mamie nic na, na razie o tym, nie? Bo ja y, chcę to budować, a żeby ona o tym nie wiedziała, nie? Bo jego mama miała właśnie takie podejście, kochała go, myślała, że go wspiera, ale pocinała mu skrzydła, nie? Jak on coś mówi o tym biznesie internetowym, to ona zawsze mu pocinała skrzydła i mu coś tam wymyślała. I nawet po latach, i on miał coś takiego, że on walczył przez dwa lata, żeby mieć taką y, pierwszą sprzedaż w internecie, bo on tam chciał sprzedawać te y, chyba hostingi, strony internetowe y, klientom jego ojca, ale to nie wyszło, nie? Zupełnie, bo to były takie czasy, że ludzie nie rozumieli, po co komu jest strona internetowa, nie? Tak naprawdę. I później on też tam wszedł do internetu i chciał sprzedawać w internecie i przez dwa lata, dwa lata walczył, zanim miał pierwszą sprzedaż w internecie i sprzedał jakiś produkt za dziewięć dolarów wtedy. Oczywiście on się ucieszył strasznie, nie? Bo zobaczył, że okej, w końcu znalazłem metodę, dzięki której jest sprzedaż. Nie? On się ucieszył, to była pierwsza sprzedaż, on się cieszył jak dziecko wtedy, mówił, nie? I zadzwonił do matki i powiedział, jest, w końcu coś sprzedałem, super. Ona na niego spojrzała i mu tak pokazał, że się postukał po głowie, bo przez dwa lata zarobił dziewięć dolarów tylko, że w ten sposób ani rodziny nie otrzyma, ani nic, nie? On oczywiście wkurzył się, że w ogóle się do niej odezwał, bo cieszył się, że w końcu mu się udało sprzedać, że w końcu wszedł na właściwą drogę, ona mu momentalnie pocięła skrzydła, nie? Ona oczywiście chciała do niego dobrze, martwiła się o niego, ale nie wierzyła w niego, nie? Tylko ciepła posada, nie? Była w jej przekonaniu tylko ciepła posadka, praca i tak dalej, żadne, żadne takie, wiesz, biznesy i tak dalej, nie? I nawet po latach od tego momentu Gdy zarobił swój pierwszy milion dolarów, nie? Joel zrobił screena swojego konta bankowego z tym milionem i wtedy on już mieszkał w Stanach Zjednoczonych, bo oni się później z Kanady musieli przeprowadzić do Stanów Zjednoczonych, tam była lepsza infrastruktura i tak dalej, bo oni stworzyli taki biznes technologiczny, nie? Hosting, wideo hosting i tak dalej, nie? I w momencie, gdy zarobił pierwszy milion dolarów, który miał już na koncie, zrobił screena, zdjęcie tego konta z tym milionem dolarów i napisał maila do swojej mamy, widzisz, udało mi się, nie? Coś w tym, coś w tym stylu. A jego mama odpisała mu coś takiego. No chłopie, teraz uważaj, musisz do tego zapłacić podatki, nie? Oczywiście jak to przeczytał znowu, fuf, siadł, mówi, po co ja w ogóle się do niej odzywam, nie? Po co ja to wysyłam? Czy widzisz, jego matka go kochała, ale ona nie rozumiała tego, nie wspierała go, wiesz, w taki sposób, on chciał, tylko podcinała mu skrzydła tak naprawdę, nie? Jeśli chodzi o biznes internetowy. I nawet jeszcze po latach, gdy on już zaczął, gdy on już stworzył tą firmę wartą chyba dwieście pięćdziesiąt milionów dolarów, czy o taki obrót rocznie zrobili, taką sprzedaż, wygenerowali rocznie. I on już był też po tych latach u swojej mamy i ona taka siedziała przy nim i tak się tak, wiesz, tak wzdychała coś i on mówi, no dobra mama, mów co chcesz, o co ci chodzi, nie? I on do niego mówi, no wiesz, wiem co zbudowałeś, jestem z ciebie dumna, ale byłbym bardzo szczęśliwa, gdybyś miała jakąś fajną, dobrą pracę, nie? On wtedy, wiesz, pierwsze co zrobił, to chwycił się za głowę, mówi, mamo, dla mojej, mojej firmy pracuje chyba, o ile dobrze pamiętam, ponad sto osób, ja jestem właścicielem i będę ostatni, który straci pracę, nie? Gdy coś pójdzie nie tak, nie? W tej firmie. I wiesz, w ogóle kochała go. Czasami tak jest, że twoi znajomi, rodzina, rodzice, nie? Kochają cię, chcą dla ciebie dobrze i ci niechcący podcinają skrzydła, nie? Ty się cieszysz, okej, w końcu mi się udało, w końcu wiem, jak to robić, w końcu jestem w tym właściwym kierunku, nie? W końcu obrałem właściwy kierunek, wiem już, co działa i muszę jeszcze bardziej w to się wkręcić, żeby jeszcze bardziej to, wiesz, ogarnąć, nie? I, a tutaj nagle od osób, które powinny cię wspierać, mówi, dobra, super, idziesz do przodu, masz podcinane skrzydło, nie? <laughs> Nawet taki Joel, który zarabiał miliony dolarów, cały czas jego mama tego nie rozumiała, cały czas mówiła mu, że fajnie, jakby miał dobrą pracę jakąś, nie? Tylko wiesz, pytanie, czy jak masz taką dobrą posadkę, zarabiasz dwa trzy tysiące złotych tam, czy ile, to nie są wcale małe pieniądze na polskie warunki, to czy wtedy jesteś w stanie, nie wiem, żyć życiem swoich marzeń, nie? Oczywiście ja akurat nie mam dużych wydatków, jakichś tam, nie wiem, jakichś wygórowanych czegoś tam i mi nawet mi starczy bez problemu trzy, cztery, pięć tysięcy złotych mi starczy bez problemu na życie, tak naprawdę, nie? Bez problemu. Ale wiesz, w takim w przypadku Joela, gdy on cały czas gdzieś tam podróżuje po świecie, yy, czy w różnych miejscach jest, ma luksusowe samochody i tak dalej, czy on byłby w stanie mieć to wszystko, gdyby posłuchał swojej mamy? Bo on był też takim chyba trenerem personalnym, gdy on posłuchał swojej mamy i został tym ciepłej posadką, chyba pracował w szpitalu, o ile dobrze pamiętam, swego czasu. Czy jego byłoby na wszystko stać, nie? No na pewno nie. Byłby w ogóle w innym miejscu niż jest teraz. Czasami rodzina chce dla ciebie dobrze, kochają cię i tak dalej, ale niestety nie rozumieją tego, co robisz. Też czasami dostaję maile od różnych osób, yy, dostawałem i dostaję cały czas i to takie nawet negatywne maile, gdzie Żona, nawet żona mężowi kompletnie podcina skrzydła, bo mu coś tam nie wyszło w internecie, coś zrobił źle i w ogóle raz mi taka osoba pisała, że ona się boi w ogóle coś zacząć działać, bo jego żona cały czas mu tam, wiesz, marudzi i tak dalej, że on jest do niczego i on by chciał coś osiągnąć, tak mi napisał taki autentyczny mail, że on by chciał coś osiągnąć, no ale cóż, nie? Przez żonę nie może. I z drugiej strony też miałem takie teksty, że wiesz, że mąż do żony podchodzi, tak się z niej nabija, jak tam twój biznesik, wiesz, takim, w takim stylu, nie? Jak tam twój biznesik, co, jeszcze nic nie zarobiłaś, co, tej, wiesz, takie głupie gadanie, nie? Jakby ludzie myśleli, że po miesiącu, po dwóch, to od razu, od jak wchodzi od zera, od razu będziesz bogaty, nie? Oczywiście są osoby, które zarabiają pieniądze, nie są takie, krążą bzdury w internecie, że ludzie chwalą się, że nie wiem, w pierwszym miesiącu na przykład w network marketingu zarobiłem, nie wiem, dziesięć dwadzieścia tysięcy w pierwszym miesiącu już, ale to jest bzdura, ponieważ taka osoba nie jest nowa, ona weszła na przykład z jednej firmy do drugiej, przyciągnęła kilkanaście, kilkanaście osób, miała doświadczenie, budowała listy kontaktów, ma duże kontakty i wtedy tak. Ale początkująca osoba tego nie zrobi, nie? A to jest taki głupi odbiór taki, że od zera ktoś zarobił nagle taką kasę. To bzdura, tam walczył, pracował, działał przez kilka lat i jest na takim poziomie, gdzie może to zrobić na przykład, nie? Ale początkująca osoba tego nie zrobi, a jest takie, taki obraz czasami, nie? W internecie dziwny, fałszywy można powiedzieć. Czy wiesz, taka krótka historia, czasami ludzie kochają Ciebie, to na Ciebie jak najlepiej, ale Ci podcinają skrzydła. Pamiętaj, walcz o swoje, działaj. Jak masz jakieś fajne metody, widzisz, że coś zaczyna działać, funkcjonować, że nagle aha, że tam, nie wiem, nie szło Ci przez dwa, trzy miesiące, przez pół roku, przez rok, nawet przez dwa lata, tak jak Joel, on swoją pierwszą sprzedaż w internecie, online, wygenerował dopiero po dwóch latach działalności. On cały czas ponosił porażki. Ale też ważne, co on mówił, że miał plan B, nie? On pracował się na pół etatu i tak dalej, że miał jakiś tam dochód, nie duży, ale miał, ale i po godzinach budował swój biznes w internecie, nie? Czyli on właśnie mówi, często jest takie powiedzenie, że po co ci plan B, jak myślisz, że masz, jak masz plan B, to wiesz, masz w dupie plan A i jesteś gotowy na porażkę, tak naprawdę, nie? Wiesz, powiedz tak, jak masz rodzinę, nie? Na utrzymaniu. To wtedy tak, wiesz, wtedy całkiem inaczej się myśli, jesteś młody, nie masz rodziny i tak dalej, na utrzymaniu. Jak masz rodzinę, dzieci i tak dalej, no to też myślisz inaczej. Wtedy plan B się przydaje. Na przykład pracujesz sobie na etacie i po godzinach tam starasz się, tylko wtedy trzeba też ten czas odpowiednio wykorzystać, pracować nad swoim biznesem internetowym, albo network marketingiem, biznesem, biznesem internetowym i tak dalej, nie? To jest ważne, żeby ten plan B, tak jak Joel mówił, jakiś gdzieś tam mieć, w razie czego, nie? Żeby jakiś ten dochód szedł. Co innego, jesteś młody, nie masz rodziny, nie masz dzieci, nie wiem, mieszkasz z rodzicami, wtedy chrzanić plan B, wtedy możesz czaskać, testować różne, różne, różne rzeczy, nie? Okej, to na tyle. Taki mini vlog na dzisiaj. Jestem sam w domu, to stwierdziłem, że sobie ponagrywam coś, popracuję. Jeszcze mam chyba dwa filmy dzisiaj do nagrania. Także wiesz, pamiętaj, działaj, testuj. W razie czego miej ten jakiś tam plan B przygotowany. To jest bzdura, że jak masz plan B, to ci olewasz plan A. Czy to się przydaje, pamiętaj. Inaczej jak masz rodzinę, jak masz, nie wiem, jesteś y, młody, bez dzieci. Pamiętaj, działaj. Czasami jest tak, że twoja rodzina będzie ci podcinać skrzydła. To się zdarza, ja też tak miałem. Ale musisz wiedzieć swoje, musisz wiedzieć, do czego dążysz. Działaj, testuj, pracuj, wierz w siebie. Sprawdź sobie też linki poniżej.
w komentarzach, w komentarzach, linki w, w opisie. Tam mam fajne dla Ciebie poradniki do pobrania, które też Cię nauczą właśnie, jak budować biznes, biznes M L M za pomocą internetu. I też mamy dołącz do naszej akademii. Jeśli masz jakieś pytania, pisz śmiało poniżej. Jeśli tam oglądasz mnie na YouTubie, to yy, zasubskrybuj sobie ten kanał i kliknij ten dzwonek poniżej, odhacz go, wtedy dostaniesz powiadomienia o kolejnych filmach wideo. Jeśli masz pytania, pytaj w komentarzu. Jeśli oglądasz mnie na YouTubie, też daj łapkę w górę. Jeśli oglądasz mnie na Facebooku, dawaj też jakieś tam serducho, pytania jak masz, pytaj. Sprawdź linki w opisie i widzimy się w kolejnym filmie i w Akademii. Link masz do Akademii w opisie, pobierz poradniki i działamy. Cześć!